Ten rok już się powoli kończy. W momencie, kiedy ten film wlatuje, ja pewnie siedzę sobie spokojnie, czekając na Sylwestra, aby otworzyć piwo, może wypić drinka, albo oba te napoje. Szampan jest już na pewno gotowy. Ten rok bywał dla mnie różny, ale nie wspominam go źle. Ale ten film nie jest o mnie, jest o mojej twórczości. Te półtora roku przyniosło mi około stu subskrypcji, z czego większość zdobyłem w tym roku. Nie udało mi się dobić do stu pięćdziesięciu, ale to nic. Dalej będę parł naprzód. Na początku grudnia przy okazji świetnego Carpe Diem Reboot wspomniałem o frazie nowy rok, nowy ja i chciałbym zastosować tę frazę przy moim kanale. Za każdym razem, gdy montuję film, mam nadzieję, że zmontuję go jak najlepiej oraz dotrze do dużej ilości odbiorców. Niestety to nie zawsze się sprawdza. Najprawdopodobniej ten typ kontentu nie jest zbyt interesujący, a same filmy tego typu w moim wykonaniu nie są górnolotne. I nie mówię tu tylko o skrypcie, ale też o tym, jak te filmy są zmontowane. Ale naprawdę staram się robić je jak najlepiej. Od nowego roku na filmach pojawiać się będą źródła, a nad montażem postaram siedzieć więcej niż wtorkowy wieczór. No dobra, ale tak właściwie co was to obchodzi? Właściwie to nie wiem, na ile was to obchodzi, o ile w ogóle. Chciałem po prostu podzielić się swoimi planami i przemyśleniami. Bez względu na to będę dalej parł naprzód. Część osób, jeśli oczywiście jest ciekawa, może zapoznać się z moimi seriami. Seria Aga to analiza gier anime, czyli recenzja ów gier. Zakończona już seria U V, czyli ugrupowania VTuberów, to seria, w której opowiadałem o wybranych dwunastu agencjach VTuberów. Początkowo seria miała być również o grupach takich jak Atelier Life, ale w praniu się okazało, że nie mogę znaleźć za dużo o samych grupach, więc nazwa została taka, jaka jest, a opowiadam tylko o agencjach. Obok tego wrzuciłem parę filmów o konkretnych VTuberach, ale dużo czasu nad tą serią nie spędziłem. Powodem tego było moje życie i ciśnięcie w anime gry. Jako student ciężko jest połączyć hobby i obowiązki, stąd masa gier totalnie z dupy, o których słyszałem może pojedyncze osoby z mojej widowni, które to ewentualnie poleciły mi niektóre z nich. Czasem po prostu szukałem jak najkrótszych gier z powodu braku czasu. Wciąż jednak chciałem wyrabiać normę z filmami. Dlatego od nowego roku zmieniam częstotliwość przesyłania moich filmów. Znowu. Ale tym razem raczej będzie to bardzo stabilna częstotliwość, bardzo dobrze wbijająca się w moje prywatne studenckie życie. Filmy będą przesyłane każdego piętnastego i trzydziestego dnia miesiąca, dzięki czemu montaż będzie lepszy, a i lepsze gry pójdą pod lupę. Za przykład niech posłuży mi Fate Stay Night, które miałem przejść do końca tego roku. No i nie ruszyłem tej gry od pierwszego jej uruchomienia w wakacje. Wtedy spędziłem cztery godziny, a gra podobno jest na około sto pięćdziesiąt godzin, jeśli chcecie poznać całą jej zawartość. Cóż, przynajmniej zacząłem kolejną Neptunię, w którą przestałem grać miesiąc temu z obawy, że za bardzo się w nią wciągnę przed kolosem. Tia. A skoro już mowa o przesłaniu filmów, wyznaczyłem sobie w czasie tego roku parę różnych celów i w różnym stopniu je osiągnąłem. U V miał być nie tylko o agencjach, ale wyszło jak wyszło. Dodatkowo miało być bardziej obszernie, a niekiedy wychodził skrót Skrótu. O V przestałem robić częściowo z lenistwa, częściowo przez Aga i częściowo przez studia. No cóż, bywa. Ale przynajmniej coś w tym temacie ruszyłem, bo plany na tą serię pojawiły się już w marcu. Aga wyszło jak wyszło. Seria przewodnia mojego kanału miała dostać lepszy montaż. No i w sumie go nie dostała. Przepraszam, wciąż się uczę montażu. A co z celami na nowy rok? Tak jak wspomniałem, źródła będą dodawane do filmów, montaż będzie troszeczkę inny, a może i nawet za jakiś czas kupię sobie trochę lepszy mikrofon. Jak się nawet nauczę, to na filmach będę miał lepiej brzmiący głos. Rzetelniej będę sprawdzał mechaniki gier i robił na ich temat notatki, z których później powstanie skrypt, nad którym spędzę trochę więcej niż jeden wieczór i noc. No i oczywiście przede wszystkim będę sprawdzał bardziej ambitne gry, a nie tylko krótkie, mało znane visual novele. Może nawet zainwestuję w serie takie jak Yakuza, Disgaea, S A O czy Tales of.
Tak, doskonale wiem, że Yakuza nie jest serią gier w stylu anime, ale nikt mi nie zabroni zrobić z tej zajebistej serii filmów.
Przejdę jednak do ostatniej części filmu, czyli podziękowań, bo serio jest za co dziękować. W tym roku pojawiło się naprawdę wiele przeróżnych filmów, ale mimo wszystko najczęściej wyświetlanym był ten o Helltakerze, choć ten pojawił się jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku. No cóż, to tylko udowadnia, że większość gier, o których mówię, to mało popularne w Polsce główienka. dwa i pół tysiąca wyświetleń moich filmów i trzy i pół tysiąca obejrzanych minut moich materiałów. Szkoda, że nie więcej, ale i tak się cieszę, że ktoś moje małe starania i wypociny ogląda. Dużo to dla mnie znaczy. Dziękuję, że jesteście. Zapomniałem w poprzednim filmie o życzeniach świątecznych, za co przepraszam, ale przynajmniej teraz pamiętam o życzeniach noworocznych. Bądźcie wytrwali w waszych postanowieniach. Życzę wam dużo zdrowia i szczęścia w nowym roku. Widzimy się za jakiś czas w następnym filmie. Szczęśliwego nowego roku. Na razie!